Niebo jest takim miejscem, gdzie każdy z nas chciałby być, gdzie chciałby przebywać, mieszkać. Ojcze, co zrobić, żeby osiągnąć niebo?
Niebo jednoznacznie kojarzy nam się ze świętością, choć z jednej strony może wydawać nam się dosyć odległe, bo my jesteśmy tutaj na ziemi, natomiast niebo jest rzeczywistością, której w jakiś sposób nie pojmujemy i jest od nas dalekie. Tak się może nam wydawać. Ale Pan Bóg sobie też z tym poradził, ponieważ sam przyszedł na ziemię i uświęcił to miejsce, na którym jest człowiek, który zamieszkuje człowiek. Dlatego też w jakiś sposób tego nieba też doświadczamy tutaj na ziemi, tej świętości też doświadczamy tutaj na ziemi.
W takim razie, w jaki sposób zostać świętym?
Może powiem coś kontrowersyjnego, ale bez doświadczenia grzechu nie stajemy się święci. Bo wszyscy święci grzeszyli, oprócz oczywiście Maryi. I każdy z tych świętych miał doświadczenie grzechu, ale też miał doświadczenie świętości Boga, która objawiała się w doświadczeniu sakramentów, w sakramencie Eucharystii, w sakramencie chrztu. Ważne, byśmy w naszym życiu nie czynili sakramentów czymś ekskluzywnym, że to jest wydarzenie, które przysługuje nam tylko na święta, czy z okazji jakichś uroczystości rodzinnych. Nie, to ma być nasza codzienność, bo Bóg chce być w naszej codzienności. On nie ma być tylko gościem na święta, jedne czy drugie, ale chce w naszym życiu uczestniczyć. I w sposób niesamowity, bardzo głęboki przychodzi do nas właśnie w sakramencie Eucharystii, kiedy się z Nim jednoczymy, w sakramencie pokuty, kiedy doświadczamy Jego miłosierdzia. I wtedy staje się realnie obecny w naszym wnętrzu. Wtedy On nas uświęca poprzez swoją obecność. Bo jak wiemy, człowiek może tylko siebie sprofanować przez grzech. Natomiast Bóg przychodzi i uświęca człowieka sobą samym. I wtedy stajemy się właśnie święci, doświadczając Boga, bo im bardziej doświadczamy też Jego świętości, tym bardziej On nas pociąga.
A więcej o niebie i o świętości w dokładnym zapisie naszej rozmowy możecie przeczytać na naszej stronie.